Suzuki Puchar Polski jest marką samą w sobie. Pracowaliśmy bardzo długo na to jako liga, aby o ten Puchar Polski chciało walczyć wszystkie drużyny. Sześciu z zawodników, które, którzy wystąpią na parkietach Suzuki Pucharu Polski, grało na Mistrzostwach Świata, więc to też jest taka dodatkowa wisienka na torcie dla kibiców, żeby móc obserwować tych najlepszych z najlepszych. Fajne mecze, bo derby Mazowsza, Legia Warszawa z Hydrotrakiem Radom. Wyrównany pojedynek się nam szykuje. Wieczorem mistrz Polski Anwil Włocławek zagra ze Startem Lublin z objawieniem tego sezonu, z drużyną, która pod wodzą trenera Dedka jest w stanie z każdym wygrać. Stelmet Zielona Góra, czyli lider naszej Energa Basket Ligi, zagra z Treflem Sopot. Stelmet, który pod wodzą Tabaka to wyprawia niesamowite rzeczy. No i ostatnie spotkanie bardzo wyrównane. Uważam, że spotkanie, gdzie najciężej wytypować jest zwycięzcę, Polski Cukier Toruń z trzema naszymi kadrowiczami. Zagra przeciwko Arce Gdynia, gdzie też tam Adam Hrycaniuk będzie brylował. To w sobotę mamy takie dodatkowe atrakcje, czyli Lotto konkurs wsadów i dołożyliśmy w zeszłym roku AeroWatch, konkurs rzutów za trzy punkty, co się okazało strzałem w dziesiątkę, kibice po prostu szaleli. Grany jest po raz czwarty w mieście stołecznym Warszawa i za co pani prezydent bardzo dziękujemy.
Nasza firma identyfikuje się z wartościami, które niesie ze sobą sport, ideą rywalizacji, rozwoju. Dlatego widzimy bardzo dużo pozytywnych sygnałów ze strony naszych klientów, ale również kibiców, którzy doceniają to, że wspieramy takie projekty jak Suzuki Puchar Polski.
Ja mam nadzieję, że koszykówka pokochała Warszawę. Warszawa na pewno pokochała koszykówkę. Bardzo, bardzo nas to cieszy, szczególnie, że towarzyszy wiele emocji podczas każdego meczu, który rozgrywany jest na hali Ursynów. trzynastego szesnastego lutego Warszawa będzie zdominowana przez koszykówkę. Każdy znajdzie, myślę, świetnych zawodników, świetne drużyny, którym będzie chciało kibicować. I do tego bardzo serdecznie zapraszam i zachęcam.
Pierwsze odczucia dobre losowanie, aczkolwiek ja nie przywiązuję do tego wielkiej wagi, bo to z przymrużeniem oka trzeba traktować. Tutaj są wszystkie drużyny w dresie, są mocne. Rok temu Puchar pokazał, że wszyscy faworyci polegli pierwszego dnia, więc to losowanie nie ma większego znaczenia. Chce się zdobyć Puchar Polski, trzeba wygrać trzy mecze.